Są na tym świecie rzeczy, o których się ludziom nie śniło. I są takie, o których nikt nigdy nie chciałby śnić. Posłuchaj o jednej z nich. Może ci się nie przyśni. <laughs> Rozdział drugi. Polska. Czasy współczesne. Samochód przedzierał się w strugach deszczu przez zalesiony, górzysty teren. Pogoda nie ułatwiała podróży. W zasadzie podróż to złe słowo. Pogoda nie ułatwiała dojazdu do pracy. Karol nie traktował takich wyjazdów jako odpoczynku. A tym razem coś wewnątrz napawało go niepokojem. Było inaczej niż zwykle. Z reguły, jak dostawali zlecenie, to po uzgodnieniu honorarium i potwierdzeniu przelania zaliczki spotykali się u klienta, gdzie z reguły okazywało się, że zbyt wybujała fantazja właściciela płatała mu figle. Strach nadchodził, owszem, jak Karol wystawiał fakturę końcową. Ale tego typu rozterek ani on, ani Natalia nie rozwiązywali. Zresztą Natalia była z zawodu prawnikiem, prowadzącym własną kancelarię, wobec czego klient i tak stał na straconej pozycji. Na wszystko był paragraf i podpis, zanim przekręcili kluczyki w samochodzie. Samochód. Samochód to również złe słowo. G M C Vandura o pojemności pięć przecinek siedem litra był mobilnym centrum dowodzenia. Potężny silnik rozpędzał tego kolosa równie łatwo, jak ręka ludzka rzuca papierowy samolocik. Tak, Karol miał bzika na punkcie drużyny A. Nikogo wobec tego nie dziwiło, że G M C było czarne, z ozdobnym paskiem na burcie i spoilerem na dachu. Tylko koła były inne. Wiele można o Karolu powiedzieć, ale kilka rzeczy trzeba mu oddać. Pragmatyzm. Jego drugie imię. Koła miały wysoki balon opony. Dzięki temu ich pojazd dobrze sobie radził w trudniejszym terenie. Natalia oddawała się w tym czasie ustaleniem wszystkiego, co mogło być przydatne lub istotne na miejscu.
Na wyposażeniu wozu miała kamery podczerwieni, kamery noktowizyjne, detektory pola, G P S, drona lotniczego średniego zasięgu, drona podwodnego, drona kołowego i kompaktowego wszędołaza na gąsienicach. Poza tym szereg kamer, mikrokamer, dwa laptopy, radiostację, przenośne systemy łączności, ekwipunek na trudny teren i króliczą łapkę. Diabli, w tym tempie do granicy dojedziemy za godzinę, a u celu możemy być koło szesnastej, zagaił Karol. O ile nie będzie korków, podsumowała Natalia. Nerwowy jesteś, zauważyła. I to od momentu, jak wzięliśmy tą robotę. Wszystko okej? Nie, odrzekł krótko. Właśnie o to chodzi, że nie. Czuję gdzieś pod skórą, że wyjdzie z tego kibel. Co cię niepokoi? Zapytała. Ta historia wydaje mi się być zbyt... Urwał. Nie wiedział, jak to opisać. Niejasna? Karol! Niejasny jest ten zawód, którym się zajmujemy, powiedziała podniesionym głosem, wznosząc ręce do góry i przewracając oczami. Słuchaj, to, że ja mam obiekcje, to jedno, ale że ty jako medium nic jeszcze nie czujesz, to mnie już nawet nie tyle zastanawia, co przeraża. Od momentu, jak zobaczyłem tą laleczkę, jakoś mam, mam dreszcze na samą myśl. Zapadła cisza na dłuższą chwilę. Jedynie miarowy pomruk V osiem przedzierał się przez myśli. Nagle z zamyślenia wyrwał ich dźwięk nadchodzącej wiadomości. Mamy to w końcu, powiedziała z zadowoleniem. Jest coś więcej. Otto podesłał jakieś dokumenty. Sprawdź. Mamy jeszcze dużo czasu, powiedział już spokojnym głosem. Wiedział, że teraz Natalia zniknie na około godzinę przed ekranem laptopa. Natalia była podręcznikowym molem książkowym. Czytała każdy dokument, od deski do deski, dosłownie cały. Sama mówiła, że w jej branży ma to kluczowe znaczenie, co niewątpliwie było prawdą, a co skutkowało tym, że niemal zawsze była w stanie mieć pełen obraz sytuacji i wyciągała słuszne wnioski. Poza tym, że posiadała własną kancelarię, co niewątpliwie było dużą zasługą jej ojca, również prawnika, była też medium. Pierwszy raz doświadczyła tego jeszcze jako nastoletnia dziewczynka w drodze do szkoły. Szła zimą po oblodzonym chodniku, kiedy zauważyła, że rozwiązał jej się but. W tym samym momencie zauważyła szybko jadący samochód z naprzeciwka. Chodnik biegł równolegle do jezdni, a od lodowiska zwanego ulicą oddzielało go dwa metry zaśnieżonego wtedy trawnika. Już miała przystanąć, aby zawiązać sznurówkę, kiedy w jej głowie usłyszała głos dziewczynki. Nie zatrzymuj się. Idź.
Przeszło echem przez jej głowę. Rozejrzała się dookoła. Nikogo nie było. Przyspieszyła kroku zaniepokojona. Auto zbliżało się szybko. Zbyt szybko. Kierowca cisnął gaz, delektując się jazdą po białym śniegu, tak jak kilkulatek pierwszy raz wpadający w zaspę śniegu czy lepiący bałwana. Silnik wył do odcinki. I w tym momencie kierowca zachłysnął się swoim szczęściem. Auto wpadło w poślizg. Prowadzący zbyt gwałtownie skontrował kierownicą, jednak miał zbyt małe doświadczenie, aby sobie z tym poradzić. Pojazd uderzył w krawężnik. Przeleciał nad bielą trawnika i uderzył w chodnik, zatrzymując się dokładnie w miejscu, gdzie byłaby Natalia, gdyby chciała zasznurować swój but. Później było jeszcze weselej. Widywała cienie, kształty, słyszała głosy i za każdym razem działo się niewyjaśnione. Dziewczyna szybko nauczyła się, że to, co widzi, lepiej pozostawić jest dla siebie, bo można być szybko uznaną za wariatkę. W swojej rodzinie miała jednak dwie osoby, które rozumiały, co się z nią dzieje. Nie zadawały dodatkowych pytań, bo obie przechodziły przez dokładnie to samo. Karol, możesz mieć rację. Po parunastu minutach odezwała się Natalia. Śmierdzi mi tu coś. Nie ma nic o tej miejscowości, co powinno zmuszać nas do refleksji. Nic od tysiąc sześćsetnego roku, uściśliła. Mam wrażenie, że dowiemy się dopiero czegoś więcej, jak spotkamy się z klientem na miejscu. Rzucił mimochodem Karol. Docisnął gaz, prostując drogę do Drehsen. Prowadził pewnie, ale czuł, jak pocą mu się ręce. Z niewiadomych powodów był niespokojny. A w zasadzie był jeden powód. Zdjęcie małej lalki, które zobaczył. Biło coś od niego, jakaś siła, która wytrącała go z równowagi. Siła, która powodowała, że jeżył się włos na grzbiecie, bo ten na głowie stał już wcześniej, jak usłyszał kwotę, jaką klient chciał zapłacić. Sama zaliczka opiewała na pół miliona euro. Przekroczyli Nysę, a on czuł się jak Cezar przekraczający Rubikon. Już blisko, za chwilę wszystko się wyjaśni. Zwolnił przed kolejnym zakrętem, otrzymawszy ostrzeżenie przed kontrolą drogową. Na wyjściu z zakrętu po lewej stronie w zaroślach zamajaczył kształt mężczyzny w czarnej, skórzanej kurtce, trzymającego w rękach radar. Odczytał prędkość, po czym opuścił urządzenie. Odprowadził ich wana wzrokiem, po czym podszedł do radiowozu. Zniknął za zakrętem.
Jesteśmy na miejscu, zakomunikowała Natalia. Szukaj po prawej stronie białego dworku, otoczonego zielenią. Widzę, zajedziemy od tyłu. Wrzucił kierunkowskaz i rozejrzał się kontrolnie. Na podjeździe stały dwa samochody. Srebrny Mercedes klasy S, starszy model okularnika, ale w stanie jakby go ktoś z muzeum wyciągnął, i drugi, zupełnie zwykły, przeciętnie wyglądający Opel Vectra. Słyszałaś, jakie są dwa największe przekleństwa Niemca? Zapytał. Nie, zawahała się. Puszczalska żona i Opel w garażu. Roześmiał się, luzując i tak już zbyt napiętą atmosferę. Zatrzymał vana, ustawiając się zupełnie odruchowo przodem do wyjazdu. W lusterku bocznym zobaczył postać wychodzącą im na spotkanie. Starszą kobietę ubraną w niebieską sukienkę. Spoglądała na nich przyjaźnie i gestem ręki zapraszała do środka. Już po chwili stali obok łóżka w salonie, na którym leżał starszy, schorowany mężczyzna. Starsza pani podała herbatę do stolika i zaproponowała, aby usiedli. Natalia biegle władała niemieckim, Karol piąte przez dziesiąte. Mężczyzna gestem dłoni poprosił, aby usiedli, co wszyscy uczynili, po czym zaczął snuć swoją historię. Nazywam się Franz Willenbrock z rodu Meyer. Proszę was, abyście zdjęli klątwę z mojej rodziny, ponieważ ja już tego nie dokonam. A jestem ostatnim ze swojego pokolenia, który zna prawdę, przyczyny i sposoby. Jeżeli nie zdążycie przed moim odejściem, przekleństwo spadnie na nasze kolejne pokolenie, aż do momentu zagłady ostatniego z rodu. Klątwa nie sięga jedynie mojej rodziny, ale również rodzin, które się z nami łączyły. To kara śmierci dla każdego, kto chciał z nami żyć. Śmierci w potwornych męczarniach, zarówno dla tego, na kogo zapadł wyrok, ale również dla najbliższej osoby, która jest z tą osobą spokrewniona. Ciągnął łamanym głosem. Czy to... Przerwał Natalii jej dalsze pytanie stanowczym ruchem ręki. Najgorsze w tym jest to, że los starych jest w rękach kompletnie nieświadomych dzieci.
A najstraszniejsze, że następne pokolenie po nas jest kompletnie nieświadome zagrożenia, bo myśleliśmy, że jak utrzymamy to w tajemnicy i sami doprowadzimy sprawę do końca, to wszystko wróci na stare tory. Ale tak się nie stało. Nie wiemy czemu. Z mojego pokolenia pozostaliśmy już tylko ja i moja małżonka Marta. Odwrócił wzrok w kierunku starszej kobiety. Podniósł się z wysiłkiem, zaczerpnął kilka drobnych łyków i opadł na pościel. Zamknął oczy i odetchnął. Dał znać ręką, aby Natalia podeszła do kredensu, który zajmował miejsce na całej powierzchni ściany. Brązowy, całkowicie drewniany mebel zachwycał swoim wzornictwem. Ciepłe drewno było przyjemne w dotyku i gładkie jak lód. Miało się wrażenie, że zrobienie w dzisiejszych czasach czegoś równie pięknego i funkcjonalnego nie jest już możliwe. Klucz do szafy jest za wazonem, rzekł Franz. Natalia sięgnęła za wazon i poczuła pod ręką chłód stali. Duży klucz z oczkiem, jakich dziś się nie produkuje. Pasował do jednej z dwóch szuflad umieszczonych symetrycznie w kredensie. Miała przez chwilę wrażenie, jakby ten kawałek metalu ważył zbyt dużo, jak na taki mały przedmiot. Jakby do jego wykonania zużyto nie tylko paręnaście gram stali, ale również... Lewa, powiedział cichym głosem Franz. Natalia zbliżyła rękę z kluczem do zamka i poczuła mrowienie na karku. Cofnęła dłoń zaskoczona. Karol w tym samym momencie odniósł wrażenie, że jego oczy go mylą, a umysł zaczyna z nerwów płatać figle. Dałby sobie nogi ogolić, że w momencie jak Natalia wzięła do ręki klucz, powietrze dookoła niej zaczęło falować. Co jest? Co się stało? Zapytał Karol. W tym kluczu jest jakaś energia, mam wrażenie, powiedziała cicho po polsku i po niemiecku. Jesteś bliska prawdy, spokojnym, cichym głosem odrzekła Marta. Karol dokładnie zaczął lustrować mebel. Przyklęknął i dookoła szuflady zauważył otok symboli. Zerknął na drugą szufladę. Dookoła niej było gładkie drewno. Znaki wyglądały na pierwszy rzut oka jak mozaika. Patrząc na całość, miało się wrażenie, jakby ten element mebla został wymieniony w wyniku uszkodzenia. Pieczęć? Zgadywał Karol. Czyli coś, co znajduje się w środku, nie do końca jest bezpieczne dla otoczenia?
Natalia szybko przetłumaczyła. Franz i Marta milczeli, spoglądając na siebie porozumiewawczo. Z ich mimiki dało się jednak snuć wniosek, że byli zadowoleni. Oczy mieli szeroko otwarte i spoglądali wręcz przyjaźnie. Karola przebiegł dreszcz. Kolejny zresztą. A ostatnimi czasy zdarzało się to u niego niemal nagminne. To nie klucz jest energią, Karol, powiedziała Natalia. Też mam takie niejasne przeczucie. Jak zbliżyłaś rękę do zamka, powietrze dookoła ciebie jakby zafalowało. W taki sposób jak na pustyni w gorący dzień, opisał. Ja w tym momencie odczuwałam mrowienie na karku, opisywała Natalia. Swoją drogą, Karol, widziałeś już kiedyś coś podobnego w swoim życiu? Nie, więc to musi być coś naprawdę... Uciął. Nie wiedział, jak to opisać. Nawiedzonego? Natalia spojrzała na klucz spoczywający w jej dłoni. Ręce się jej spociły, kiedy zobaczyła dookoła oczka wzór, którego na pierwszy rzut oka nie zauważyła. Jest taki sam jak ten dookoła szuflady, uspokoiła ją Marta. Jak spojrzycie na ściany przy suficie dookoła na całej długości, również jest to samo. Karol i Natalia wymienili porozumiewawcze spojrzenia. Oboje byli pewni, że skoro ten sam symbol jest powtórzony w kilku miejscach, musi być to pewnego rodzaju zabezpieczenie. Coś, co będzie chroniło, a nie zagrażało. Choć w tym momencie tak naprawdę niczego już nie mogli być pewni. Karol wstał na wszelki wypadek i stanął dwa kroki od Natalii. Ta spojrzała ostatni raz na klucz i na szufladę. Włożyła klucz w otwór i nie zdążyła nic więcej powiedzieć. Zalała ją fala ciepła i jasności. Natalia! Wyrwał się Karolowi z gardła zduszony krzyk, kiedy zobaczył, co zaczyna się dziać z dziewczyną. Stojąc obok mebla z kluczem w ręku, zaczęły wstrząsać nią drgawki, jakby raził ją prąd. Lewa, wolna dłoń wygięła się w nienaturalny sposób. Środkowy palec wygiął się samoczynnie w górę pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, kiedy reszta pozostawała prosta. Nadgarstek w jednym momencie obrócił się wewnętrzną stroną dłoni w górę. Głowa z trzaskiem stawów przekręciła się na bok, a włosy samoczynnie spłynęły w wyniku szarpnięcia na lewe ramię. Prawa dłoń przekręciła klucz w lewą stronę. Jednak Karol był pewny, że Natalia nie zrobiła tego świadomie, a ruch był podyktowany raczej niekontrolowanym skurczem mięśni. Był przekonany, że za sekundę jej zwłoki opadną bezwładnie na ziemię.
Teraz uświadomił sobie, że starsze małżeństwo się uśmiecha. Strach go obezwładnił, nogi wypełniał ołów, myśli wywiało, a wszystkie odruchy zostały stłumione widokiem swojej wspólniczki. Koniec części drugiej. Dziękuję, że jesteście ze mną i że otrzymuję od Was tak pozytywny odbiór. Jeżeli podoba się Wam moja twórczość, kliknijcie subskrybuj. To da mi jeszcze większy zapał i motywację do dalszej pracy. Poza tym, jak pojawi się kolejny odcinek, od razu zostaniecie o tym powiadomieni. Dzięki temu będziecie mogli na bieżąco śledzić losy naszych bohaterów. Kolejny odcinek pojawi się w przeciągu dwóch tygodni i postaram się to tempo utrzymać. Zapraszam do komentowania pod kolejnym odcinkiem. Jestem ciekaw waszych odczuć po drugiej części, bo mam wrażenie, że mogło być to dla was zaskoczeniem. Dajcie znać, co myślicie. Dziękuję z tego miejsca Mariuszowi, że zmotywował mnie do pisania, mojej żonie Basi, Angelice, Kasi, Luizie, Luzakowi i Bartkowi za pierwsze słowa krytyki. Bez waszego wsparcia nie zdecydowałbym się na start. A zatem do usłyszenia niebawem. Śpijcie spokojnie. Może się wam nie przyśni.